Każdy chce być duży, nie? Wiem, co mówię, zawsze byłem najmniejszy. Każdy chce być duży. Dlaczego mamy być mali? Bo idziemy za maleńkim Jezusem, który wybiera maleńkość, jest pierwszym maleńkim, jest maleńkim przed Ojcem i dlatego jest w nim taka niesłychana zdolność przyjmowania. Wszystko przekazał mi Ojciec mój. Dlaczego wszystko mógł mu przekazać? Dlatego, że on był całą zdolnością przyjmowania od Ojca. Ale taką zdolność przyjmowania wszystkiego mają tylko ci, którzy są maleńcy, którzy nie myślą, że są już wypełnieni, doskonali, dojrzali, wszystko mają. Idziemy za maleńkim Jezusem, za Jezusem, który potrzebuje słabych środków i w tych słabych środkach jest wszechmocny.